Dzień dobry, Sport moim życiem, subiektywnie o sporcie, Jaśkiewicz Paweł, kłaniam się niezwykle nisko i zapraszam do obejrzenia kolejnego odcinka z cyklu Sport moim życiem, subiektywnie o sporcie. No było o siatkówce mężczyzn, teraz czas na siatkówkę damską. Siatkówka damska w Polsce jest troszeczkę traktowana po macoszemu i tak na dobrą sprawę, kiedy dopiero wygrywa jakieś sukcesy, to ktoś sobie przypomina, że ach, no tak, kobiety też grają, a nie są gorsze od mężczyzn, co udowadniają ostatnie spotkania. Walczą, starają się, czasami brakuje troszeczkę zgrania, czasami troszeczkę brakuje tego zespołu takiego konkretnego, zebranego, no ale pan trener Makowski stara się robić wszystko, co w jego mocy, żeby ulepić tę kadrę od nowa. Postawił na panią Katarzynę Skowrońską-Dolatę, postawił na panią Radecką, postawił na panią Kaczor, postawił na panią Maj, postawił na panią Różycką. Pani Różycka to niegdyś pani Kosek, pani Radecka to niegdyś Sadurek i Sadurek Mikołajczak. Powiem szczerze tak, to co ostatnio widzę w wykonaniu dziewczyn bardzo mnie cieszy. Natomiast trzeba powiedzieć sobie jasno, że na Mistrzostwa Europy to nie wystarczy. Teraz ktoś jeszcze wpadł na pomysł meczu pomiędzy Złotkami. Trenera Andrzeja Niemczyka serdecznie pozdrawiam, bo to jedyny trener, który tak naprawdę pokazał jaja, pokazał to, że potrafi zarządzać tym zespołem, potrafił stworzyć wielkie sukcesy, a został potraktowany bardzo źle, za co mam wielki żal do ogólnie siatkarskich włodarzy, że tak potraktowali tak wielkiego człowieka, tak wielkiego trenera, który naprawdę jest jednym z niewielu trenerów w Polsce, który potrafi, że tak powiem, złapać ten zespół za przysłowiowy łeb i powiedzieć: słuchajcie, zagramy to, zagramy tamto. Poza tym jest dla wszystkich ojcem i konkretnie dba o wszystkich i dlatego myślę, że Andrzej Niemczyk to jest jeden z najlepszych trenerów w Polsce. Oprócz Ireneusza Mazura, dla mnie to są postaci wielkie, wielkiego formatu, które potrafią te swoje zespoły jakoś tam poprowadzić. Ale to była taka dygresja o Andrzeju Niemczyku, bo naprawdę lubię faceta. Jeżeli mógłbym go spotkać, porozmawiać, bardzo bym był uradowany, bo to naprawdę jeden z niewielu trenerów, który przekazuje coś naprawdę poważnego. Wracając jednak do tematu. Nasza reprezentacja na razie jest w przebudowie, stara się wyszlifować tę formę na Mistrzostwa Europy, Mistrzostwa Świata, spróbować coś zrobić, ponieważ troszeczkę teraz jest w marazmie. Pytanie, czy do kadry powinny wrócić Werblińska, czy też Skorupa, czy też Tomsia, czy też inne zawodniczki, takie jak na przykład Mariola Zenik. No, pytanie pozostaje otwarte, tylko to musi przejść przez pana trenera Makowskiego. Jeżeli pan trener Makowski nie czuje tego, że chciałby te zawodniczki w składzie widzieć, no to po cóż mamy mu je dawać, skoro on nie widzi ich w składzie. On musi je zobaczyć w składzie, on musi zobaczyć, że ta wizja z Werblińską, Welbarańską, że ta wizja właśnie ze Skorupą, z Tomsią, to jest ta wizja, w którą on wierzy, bo to on odpowiada dupą, rękoma i wszystkim za ten wynik. Jeżeli on będzie nieprzekonany i ktoś mu doradzi, to on poniesie konsekwencje, a ktoś powie, a przepraszam, rzeczywiście pomyliłem się. Trener jest od tego, żeby ponosić konsekwencje za swoje wybory. On wybory swoje ponosi i pytanie teraz jest takie, czy będzie w stanie na Mistrzostwa Europy tą kadrę przygotować. Wydaje mi się, że tak, chociaż ja osobiście uważam, że tak jak mówię, siatkarki na razie są w fazie budowy na Mistrzostwa Świata, do Mistrzostw Europy troszeczkę za mało czasu, co nie zmienia faktu, że trzymam kciuki, naprawdę trzymam kciuki za to, żeby te dziewczyny pokazały, że nie są gorsze od polskich siatkarzy, ponieważ tak na dobrą sprawę jak popatrzeć, one nie siedzą w mediach, nie robią reklam, grają po prostu w siatkówkę. Grają w tę siatkówkę jak potrafią, potrafiły kiedyś dobrze, teraz potrafią troszeczkę gorzej, co nie zmienia faktu, że okazany im powinien być szacunek za to, że grają, bo grają naprawdę tak, że czasem ręce same składają się do oklasków. Dlatego ja apeluję o to, żeby wspierać tą siatkówkę damską, żeby te Mistrzostwa Europy damskie też były tak samo w mediach opisywane, żeby ci ludzie wiedzieli, że te kobiety grają w tę siatkówkę, żeby World Grand Prix nie było takiej padaki jak była w Płocku, że nikt praktycznie nie przyszedł, bo nie było Kurków, bo nie było Conte, bo nie było różnych innych chłopaków. Dziewczyny też potrafią grać w siatkówkę i uwierzmy w nie, bo im to się należy. To są zawodniczki, które zasługują na nasze uwielbienie i na naszą sympatię, tak samo jak siatkarze, a może czasem nawet więcej niż niektórzy siatkarze. Także dlatego chciałem tak poświęcić ten czas. Jeszcze tylko słów kilka o tym, że Małgorzata Glinka wraca do Polski. Chce na koniec swojej kariery, mam nadzieję, wygrać Mistrzostwo Polski. Czy jej się to uda w Chemiku Police? Ciężko powiedzieć, ale trzeba powiedzieć, że będzie się starała i to jest ta pozytywna informacja w kobiecej siatkówce, że te wielkie gwiazdy polskie wracają do macierzy i chcą w Polsce pokazywać siatkówkę, uczyć młode zawodniczki tego, co tak naprawdę powinno być tak naprawdę tą częścią siatkówki. One chcą ich uczyć tej wielkiej siatkówki, której nauczyły się przez lata poza krajem i wracają tutaj, żeby ten swój warsztat przekazać. Tyle jeśli chodzi o siatkówkę damską. Kłaniam się niezwykle nisko i zapraszam do oglądania tych spotkań w Chinach, do nieopuszczania Polek i do traktowania ich z takim samym wielkim szacunkiem, jak siatkarzy traktujemy, mimo że tak naprawdę czasem na to naprawdę nie do końca zasługują, ale to już jest abstrahując od tego. Mówmy o polskich siatkarkach, bądźmy z polskimi siatkarkami, a one na pewno nam to oddadzą, ponieważ nie wyrosły, że tak powiem, znikąd. I po drugie i najważniejsze, to nie są zawodniczki, które zasługują na to, żeby być tak słabo w tej Polsce takiej sportowej odrzucone. One naprawdę grają w siatkówkę, one są dobre i trzeba w nie wierzyć. A co do Werblińskiej i innych, których nie ma w obecnej kadrze, powiem tylko tyle, chciałbym je, ale tak jak mówię, wizja jest trenera i to trener odpowiada za wyniki drużyny. Jeżeli on uzna, że w tej wizji mieszczą mu się Werblińska, Skorupa, Tomsia, niech je wpuszcza. Jeżeli on nie uważa, on za to poniesie konsekwencje i on musi wiedzieć, że to jest jego autorska kadra. Kłaniam się w takim razie niezwykle nisko, do usłyszenia, do zobaczenia, kłaniam się.